Making up for teenage crime.
Siema moje mordy, z tej strony Grabaa YouTube i dzisiaj wam pokażę, jak zainstalować cheata do Among Us, którym będziemy cały czas impostorem w hostgame'ie. Więc teraz wam się wyświetla screen, w którym wbiliście pod ostatnim filmem tyle łapek, ile prosiłem, nawet i więcej. I za to bardzo was dziękuję. I pod tym filmem też byście mogli wbić tyle samo jak pod tamtym, więc już zacznę. Najlepiej mieć do tego Chroma, zakładkę Chrome. Tutaj macie, od razu klikam Chroma. Tutaj wklejam link. Wklej. Oczywiście ten link będzie w opisie filmu. I zanim klikniemy pobierz, no to wyświetli się taki bot. Taki zielony bocik, który będzie miał taką linię z pobieraniem i w ogóle nic nie klikajcie, jak już klikniecie pobierz, żeby wam się to do końca załadowało, bo jak klikniecie, to jakby to anulujecie. Więc ja klikam pobierz i musicie wybrać sobie konto. No i widzicie, tutaj jest taki Among Us Signet App. I mi się to nie załadowało do końca, bo od razu mi się załadowało inaczej, więc mnie od razu przeniosło na inną stronę, czyli już żebym mógł zainstalować Among Us. Ale u was tak nie będzie. U mnie tak jest, no bo już z tego pobierałem właśnie tego Amonga, więc już klikacie instaluj. No i czekacie, to szybko minie u mnie. No i aplikacja zostaje zainstalowana. I oczywiście klikacie otwórz. I po otworzeniu przekierowywuję was od razu na Among Us. Więc jeszcze raz przepraszam, że walnąłem mikrofon, że tego nie było słychać. I najgorsze jest to, że jak masz cheaty, to bardzo wolno ci się włącza gra. I tutaj od razu widzicie jest Always Impostor. I jeszcze dla udowodnienia wejdę, zhostuję jakąś grę, żeby wam udowodnić, pokażę wam no dwa razy, oczywiście będzie cięcie, dwa razy wam pokażę, że to jest naprawdę, że to działa, to nie jest fake i to nie jest clickbait. No i zaraz się widzimy na moim hoście. Oczywiście od razu mówię, będę miał pierwszą taką czapeczkę i od razu włączam Always Impostor i zaraz się widzimy, jak dołączy więcej osób. Ok, jestem ponownie, Always Impostor jest włączony, robimy starta. I o, jeszcze jednak, będzie od razu wam dawać Victory. To znaczy, że jak macie już ten nowy cheat, to musicie kliknąć Complete Task jeden raz i poczekać 2 sekundy, znów kliknąć Complete Task i po 2 sekundach będziesz mógł kliknąć właśnie już cancel. Dobra, i starting idziemy od razu. No. Startinga bierzemy.
O, i od razu udowodnienie. Jak ktoś wyszedł pewnie. No nie. Impostor. No i zaraz się widzimy w następnej grze, tam gdzie znów będę impostorem, tylko w innej czapeczce. Okej, no to jestem ponownie, od razu zmienię czapkę. Teraz sobie zmienię czapkę na przykład flaminga. O. No i jak widzicie, tutaj mam włączone to AlwaysImpostor i to są takie cheaty, po prostu sobie weźcie zwolnione tempo. Takie są cheaty. Okej, no a niestety wyszli, poczekam, aż więcej osób dojdzie, więc zaraz będę. O, albo dobra, start to wezmę po prostu. No ale ta. A, musi być jeszcze jedna osoba przynajmniej. Jezu, dobra, no to zaraz się widzimy. Dobra, widzimy się ponownie, no i tutaj od razu startinga biorę. Jeszcze raz pokazuję, że mam AlwaysImpostor, no i już więcej osób dołączyło od razu. O Jezu! <laughs> Dobra, teraz widzicie, tutaj ktoś napisali siema, no. Tam widzieliście, że prosiłem, żeby nie wychodzili, bo chcę nagrać ten poradnik. No jest impostor. No i to jest max wytłumaczenie, że to działa, że to nie jest fake. No to tak to, mam nadzieję, że poradnik się spodobał i siema.